Wielu uczciwych Polaków zadaje sobie dzisiaj pytanie, dlaczego prezydent Duda, prezydent Polski jedzie do Watykanu, gdzie przecież skompromitowany papież Franciszek, ja go nazywam wręcz utrzymankiem komunistycznym, utrzymankiem Xi Jinpinga i Putina rezyduje. Dlaczego prezydent Polaków jedzie i będzie całował po rękach, bo na pewno takie zdjęcia obiegną świat, tego człowieka, którego ręce splamione są krwią niewinnych ukraińskich dzieci? Odpowiedź na to pytanie pojawi się jaśniej, kiedy otworzymy Biblię. Biblia pokazuje, że oczywiście nie wyjdziemy z tego świata, będziemy mieć kontakt z przeróżnymi złymi ludźmi, ale są pewne granice. Jeśli ktoś zbyt ostentacyjnie głosi fałsz albo popełnia jakieś zbrodnie, to uczciwi ludzie dystansują się od niego. Przykład taki możemy znaleźć na przykład w drugim liście Jana w dziesiątym wersecie, to jest jednorozdziałowy. Nie przyjmujcie takiego do domu i nie pozdrawiajcie. Czyli jeśli ktoś pewną granicę, można powiedzieć, ludzkiej nieprzyzwoitości przekroczy, to porządni ludzie mają się od niego dystansować, żeby nie uwiarygadniać jego kłamstw lub, lub zbrodniczych działań. Przed wojną, parę dni, Duda pojechał uwiarygadniać Putina i Xi Jinpinga na otwarcie tej pseudoolimpiady. Teraz, po miesiącu zbrodni Putina, kiedy papież dalej nie zajął jasnego stanowiska, a wręcz niekiedy popiera zbrodni, zbrodniczą cerkiew moskiewską i samego tego arcyłotra Putina, on jedzie pocałować papieża w pierścień. Nie jest to walka o sprawiedliwość, nie jest to walka o Polskę. Jest to co najwyżej marne wspieranie swojej pozycji w jakichś instytucjach międzynarodowych albo coś dużo gorszego.